OSP Lubanie włącza się w akcję Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy i właśnie z tej okazji nagrywamy dla Was ten filmik. Chcemy pokazać, poruszyć bardzo ważny temat, jakim są zatrucia tlenkiem węgla i pożary w mieszkaniach i domach. Pewnie wiele razy słyszeliście, czy to w telewizji, czy w internecie, o tym, ile osób traci życie przez zatrucie tlenkiem węgla, czyli powszechnie znanego nam jako czad. Państwowa Straż Pożarna organizuje wiele kampanii społecznych, które poruszają właśnie ten bardzo ważny temat. I powstają takie kampanie jak Czad i ogień, obudź czujność, czy kampania na sezon grzewczy 2020-2021, Czujka na straży twojego bezpieczeństwa. W okresie jesienno-zimowym w naszym kraju, w mieszkaniach i domach jednorodzinnych wzrasta ryzyko powstawania pożarów. No i najczęściej tutaj dochodzi do nich w wyniku wad czy złego eksploatowania urządzeń grzewczych, elektrycznych, gazowych i od tego czasu odnotowujemy wzrost zatruć tlenkiem węgla. No, odbiera to życie wielu ludziom i musicie zdawać sobie sprawę z tego, jakie jest to niebezpieczeństwo. Zostań z nami i posłuchaj, jakie mamy dla Ciebie rady. Zapraszamy! Co musisz wiedzieć? Często słyszy się stwierdzenia, że czad śmierdzi. Jest to nieprawda. Musisz wiedzieć, że tlenek węgla to cichy zabójca. Czad oszukuje zmysły. Nie widać go, nie słychać i nie czuć. Czym tak naprawdę jest tlenek węgla i dlaczego jest to takie niebezpieczeństwo? Czad, czyli tlenek węgla, powstaje podczas procesu niecałkowitego spalania materiałów palnych. Ma on silne właściwości toksyczne i jest nieco lżejszy od powietrza, dlatego unosi się ku górze. Niebezpieczeństwo zaczadzenia wynika z faktu, że jest on bezwonny, bezbarwny i pozbawiony smaku. Co jest główną przyczyną zatruć tlenkiem węgla? Głównym źródłem zatruć w budynkach mieszkalnych jest niesprawność przewodów kominowych, wentylacyjnych i dymowych. Ich wadliwe działanie może wynikać m.in. z nieszczelności, z braku konserwacji, w tym czyszczenia, z wad konstrukcyjnych oraz niepoprawnego systemu wentylacji w domach.
Co możesz zrobić, żeby poprawić swoje bezpieczeństwo i uniknąć zagrożenia? Co roku, a tym bardziej przed rozpoczęciem sezonu grzewczego, należy wykonać obowiązkowe przeglądy i czyszczenie przewodów kominowych oraz sprawdzanie instalacji wentylacyjnej. Kup czujkę tlenku węgla i dymu. To niewielki koszt, a może uratować Twoje życie. Chcemy pokazać Ci, jak wygląda to urządzenie i jakie ma funkcje. To jest czujka tlenku węgla. Możecie ją kupić właściwie we wszystkich sklepach, na przykład budowlanych, lub po prostu zamówić przez internet. Zamontowanie takiej czujki jest łatwiejsze niż myślisz. Możesz zrobić to sam. Dokładnie zapoznaj się z instrukcją, która jest dołączona do czujki czadu. Możesz ją zamontować na wysokości wzroku od 1,5 do 2 metrów od urządzenia, które może emitować tlenek węgla. Jak zachowuje się czujka, kiedy wyczuje tlenek węgla? Pokażemy Wam teraz, jaki wydaje dźwięk. Kiedy usłyszysz ten dźwięk, co powinieneś zrobić? Przede wszystkim zachowaj spokój. To urządzenie wykrywa już niewielkie ilości czadu, ale nie bagatelizuj tego. Natychmiast otwórz okna i przewietrz pomieszczenie. Powiadom wszystkie osoby, które są obecne w domu. Opuść mieszkanie i zadzwoń na numer alarmowy 998 lub 112, aby powiadomić służby. Jeśli masz już czujkę tlenku węgla, to świetnie, jesteśmy z Ciebie dumni. Musisz jednak pamiętać, aby dbać o jej stan techniczny, między innymi wymieniać baterie. Pomóż osobom starszym w zamontowaniu takiej czujki oraz w wymianie baterii lub po prostu poproś strażaka. Pamiętaj, że czujka tlenku węgla zasygnalizuje, kiedy będą kończyć się baterie. Jest to jednak inny dźwięk niż ten, kiedy słyszysz, kiedy jest obecny tlenek węgla w pomieszczeniu. Zwróć uwagę na różnicę między tymi dźwiękami i nie wzywaj bez potrzeby służb ratunkowych. Zapoznaj się dokładnie z instrukcją. Tam będzie wszystko napisane. Pamiętaj jednak o tym, że czujka tlenku węgla nie zastępuje przeglądu technicznego przewodów wentylacyjnych. Nie zasłaniaj i nie przykrywaj urządzeń grzewczych. Nie zaklejaj i nie zasłaniaj kratek wentylacyjnych. W przypadku wymiany okien na nowe sprawdź, czy system wentylacji w domu działa poprawnie. Nie bagatelizuj objawów takich jak bóle i zawroty głowy, duszności, senność, osłabienie, przyspieszona czynność serca. Mogą być one sygnałem, że ulegamy zatruciem tlenkiem węgla. W takiej sytuacji natychmiast otwórz okna i przewietrz pomieszczenie, a później skonsultuj się z lekarzem. Dziękujemy, że byliście z nami. Obudź czujność, bądź odpowiedzialny, zadbaj o siebie i o swoich bliskich. Jeśli masz jakieś pytania, możesz śmiało pytać. Czekamy.